Witajcie, moi drodzy, na dziewiętnastej lekcji kursu WEJDŹ W CISZĘ, USŁYSZ GŁOS DUSZY I CIAŁA. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy. A jeżeli chcesz rozpocząć ten kurs, to koniecznie rozpocznij od lekcji pierwszej, którą znajdziesz w playlistach pod nazwą kursu. Tam jest zakładka, jest taki katalog zrobiony. WEJDŹ W CISZĘ, USŁYSZ GŁOS DUSZY I CIAŁA. A my, kochani, przechodzimy do kursu. Lekcja dziewiętnasta. USŁYSZ GŁOS CIAŁA. Powiem Wam jeszcze taką ciekawostkę. Wiecie, że za nami już jest sto siedemdziesiąt jeden minut ciszy, co dało nam dwie godziny i pięćdziesiąt jeden minut. Ciekawie, co? Przed nami jeszcze kolejne minuty, a łącznie w tej ciszy spędzimy siedem godzin i czterdzieści pięć minut. Cisza, cisza jest jak lekarstwo. Uwolnienie od hałasu zewnętrznego powoduje, że nasze komórki zdrowieją, że nasza dusza do nas przemawia. Kiedy wchodzimy w ciszę, otwieramy przed sobą najbardziej naturalną drogę do usłyszenia własnego cudu, czyli ciała, umysłu i duszy. W przestrzeni bez hałasu i bez presji świata nasze ciało wreszcie może powiedzieć nam, czego naprawdę potrzebuje. W ciszy wyłapujemy subtelne sygnały, które wcześniej zagłuszał pośpiech, napięcie, nerwowość, ten pęd taki codzienny. To wszystko, co daje nam nasze ciało, to są wiadomości od ciebie do ciebie. Twoje ciało pragnie, abyś je zauważył, zauważyła. Czasem prosi o odpoczynek, czasem o ruch, czasem o oddech, a czasem o zwykłe otulenie dłonią miejsca, które boli. O zwykły dotyk, o ukochanie tego miejsca. I wiecie, i jak wiecie, te osoby, które są już tutaj dłużej ze mną, moje ciało często do mnie krzyczy: zwolnij, zwolnij, aż w końcu nie może się przebić, przebić przeze mnie, to ono mnie po prostu kładzie do łóżka. Nie chciałaś zwolnić? To poleżysz. Damy ci coś, co poleżysz i nic nie dotkniesz. Tak, i ja wtedy nie jestem zła, że jestem chora, tylko po prostu mówię, no dobrze ciało, będę cię już słuchać. W ciszy staje się jasne, czego nam brakuje. Wiecie, może wody, może ciepła, może delikatności, może czułych słów do siebie, a może po prostu chwili, w której musimy udźwignąć cały nasz dzień i wtedy my sobie to tak dźwigamy, biegamy, wszystko na barkach niesiemy, ale kiedy wejdziemy w ciszę, my to wszystko zostawiamy. Zostawiamy to z boku. My jesteśmy sobą. Każda emocja, której nie wypowiemy, osiada w ciele. Jako napięcie, ściśnięcie, ciężar, albo też jako brak tchu. Cisza pozwala nam to zauważyć, nazwać i uwolnić. Kiedy zatrzymujemy się choć na kilka minut, ciało zaczyna mówić językiem uczuć. Tu jest smutek, tu jest strach, tu jest żal, tu jest radość, której nie dawałaś sobie poczuć już od dawna. Tu jest miłość do ciebie. W ciszy uczysz się słuchać nie umysłem, ale obecnością. I wtedy dzieje się magia. Ciało zaczyna prowadzić. Ciało zaczyna prowadzić cię do równowagi, spokoju i autentyczności, do prawdy o tobie. Tylko w ciszy możesz naprawdę usłyszeć głos, bo cisza jest jego naturalnym domem. Kochani, przygotujcie się do dziewiętnastu minut ciszy. Przybierzcie sobie taką pozycję, żeby było wam dobrze. Wiecie, nie musicie wchodzić w stan medytacji. Możecie wejść w ciszę siedząc, stojąc, możecie mieć oczy zamknięte, oczy otwarte. Możecie sobie zmieniać te pozycje, zobaczyć, może dzisiaj jest dobrze tak, a jutro będzie dobrze inaczej. Najpierw spokojnie zaczynacie sobie oddychać, wszystko się wyrównuje, wycisza, serce bije. I wejdźcie dzisiaj z intencją ukochania swojego ciała. Mi- z miłością do mojego ciała. Dzisiaj tą ciszę oddaję mojemu ciału. Taka jest intencja. Kiedy zacznę odliczać od trzech do jednego, zaczniemy dziewiętnaście minut ciszy. Trzy, dwa, jeden.
Jestem już z powrotem. Jak twoje ukochane ciało? Jak odebrało tą ciszę? Może coś ci dało poczuć? Może coś powiedziało? Coś usłyszałaś, usłyszałeś? Podziękuj swojemu ciału i napisz też w komentarzu, napisz też w swoim dzienniku: moja cisza pokazała mi, dzisiejsza cisza dała mi. A ja z całego serca dziękuję za to, że tu ze mną jesteś, za to, że przechodzisz przez ten kurs. Z całego serca dziękuję i ściskam. Magda.